Witajcie kochani, witamy kolejny raz. Dzisiaj opowiemy o kolejnych propozycjach, które ma dla nas PHYTS w kremach. Propozycji pierwszej dla skór wrażliwych, takich, które nie tolerują żadnych innych kremów, gdzie wszystko jest za mocne, za bardzo działa, to zapraszamy do naszej linii Apaisant i ona sobie z tym świetnie poradzi. Tutaj mamy lżejsze konsystencje, mamy też konsystencje kremowe i dla każdego znajdziemy odpowiedni produkt. Kolejnym ciekawym produktem jest ANTY-POLLUTION. Kremy nawilżające o działaniu antyoksydacyjnym, które mm, ja na nie czasem mówię antysmogowe, ale też latem spaliny, zanieczyszczenia, które się unoszą w powietrzu, czy wolne rodniki, które tworzą się też na skutek działania słońca, reaktywne formy tlenu. To wszystko też trzeba w jakiś sposób dezaktywować i tutaj chlorofil i takie naturalne zielone barwniki będą nam świetnie sobie z tym radziły. I ANTY-POLLUTION krem, on też jest bardzo aktywnym, odżywczym produktem, więc świetnie poradzi sobie z nawilżeniem, odżywieniem skóry. Będzie dla niej bardzo pomocny. Mamy także propozycje dla osób, które się borykają z przebarwieniami. E, idzie lato, wiadomo, będziemy się wystawiać na słońce. Trzeba popracować nad tym, żeby hamować e, wydzielanie tyrozynazy, żeby ten barwnik melanina nie był tak aktywnie produkowany, więc możemy to zrobić przy pomocy naszych e, kremów dla skór właśnie takich z tendencją do tworzenia się przebarwień. Tutaj arbutyna bardzo dobrze sobie z tym poradzi. Wiadomo, zimą te przebarwienia rozjaśniamy, złuszczamy. Teraz nie jest na to czas. Teraz tylko chronimy skórę, czyli stosujemy filtry lub stosujemy produkty, które hamują wydzielanie melaniny i tylko na taki, w, takim w taki sposób możemy sobie z tymi problemami poradzić. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam Was do kontaktu, zapraszam do odwiedzenia naszego gabinetu po próbki, żebyście mogły próbować tych kremów. Zapraszam na kanał YouTube'owy, żeby sprawdzić, co tam się nowego pojawiło, no i też zostawić informację, czego oczekujecie. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia.